<clears throat> Siemanko, tu znowu Igor. No siedzę właśnie przed kompem i piję herbatę. No i pomyślałem sobie, że pokażę wam, jak gram w Diablo. Dobra, no to zaraz sobie pogramy. <clears throat> Dobra, ładuje się. No i zaraz sobie pogramy. To jest taka fajna gra. Trzeba zabijać potwory. <clears throat> W ogóle mam bardzo dobrą... A dobra, już się załadowało. Czekajcie. No dobra, no to nie wiem, idziemy tutaj. <clears throat> I ten. No i trzeba tutaj zabijać potwornie. No i generalnie gra jest fajna, tylko... Czekaj. Co jest? No dobra, to tyle w tym odcinku. To zapraszam do lajkowania filmiku, subskrybowania kanału. No i na razie, cześć.